To my sobie pogadamy. Jak masz na imię? Jak? A teraz jak masz na imię, powiedz. Bo to jak w wojsku. Dobrawa! Dobra, masz jaki, jest jakiś skrót? Do, jest, nie, nie ma tego skrótu? Dobrawa? O, wszyscy tak? Masz jakąś ksywę? Jak? Agrafka? Czy, czy to od zapinania? A, dobrawka, grafka, no tak. Miałem przed oczami zupełnie co innego.